Witaj, no i w tym nagraniu powiemy sobie o tym, co to jest półgrupa oraz co to jest monoid. Półgrupa jest to struktura algebraiczna składająca się ze zbioru, powiedzmy tym razem duże B i działania serduszko, <clears throat> która spełnia dwa warunki. Po pierwsze, dla dowolnie trzech wybranych elementów a, b, c ze zbioru duże B, tak, występuje łączność, czyli a serduszko b serduszko c ma sens, bo niezależnie od tego, czy najpierw a serduszko b policzę, a potem wynik serduszko c, czy najpierw b serduszko c, potem wynik z lewej strony serduszko a. Ok, to jest pierwszy warunek. No a drugi warunek też jest bardzo mało rygorystyczny, mianowicie dla dowolnie dwóch wybranych elementów ze zbioru duże B, nazwijmy je A i B, no B w tym małe teraz B, to A serduszko małe b, ten wynik należy do zbioru duże B. Oto. No i teraz może jeszcze dla kompletu jakiś przykład. Mogą być to na przykład liczby naturalne z działaniem dodawania. Przez liczby naturalne mam tu na myśli niezależnie, czy wzięte z zerem, czy bez zera, obojętnie i tak, i tak będzie dobrze. Ok, no bo wiadomo, definicja pojęcia zbioru liczb naturalnych jest różna. No, niektórzy przyjmują z zerem, niektórzy bez zera. Nieważne. Ok. Monoid. Monoid to po prostu półgrupa z dołożonym jednym warunkiem. A tym warunkiem jest to, że dopuszczamy element neutralny tego działania serduszko. No to wiadoma sprawa. Punkt drugi z definicji grupy, tak, już powielając. <clears throat> No dobrze. I teraz pytanie, może jeszcze jakiś przykład monoidu. No już nie będę, prawda, oryginalny i powiem po prostu liczby naturalne, ale teraz już muszą być koniecznie z zerem. Koniecznie muszą być zerem, tak? Czy jak to woli, liczby całkowite, nieujemne, jest bezpiecznie powiedzieć. I działanie dodawania. Dlaczego koniecznie jest nam potrzebne to zero? No bo potrzebujemy elementu neutralnego dodawania, czyli to właśnie zero. Jak przy półgrupie było to obojętne, tak tu już musi być to zero, bo jest bardziej rygorystyczny ten monoid.
No i tyle. Ot to. Jeszcze warto wspomnieć o jednej rzeczy, że klasa półgrup, w klasie półgrup zawiera się klasa monoidów, a w klasie monoidów zawiera się już na najwięcej ma warunków klasa grup. Oto koniec. <laughs> Trzymaj się.